Yo, siemanko.
Dzisiaj nagrywamy telepatia challenge i właśnie wybieram. Ja pierwszy. Myślę, że wybiorę to.
Nie możesz tego samego, co na początku, nie?
No, wiem.
Ja wiem, co Fabian wybrał. Skąd wiesz? O mój Boże, główka na pewno pracuje. On wybrał to. 3, 4. Co? Nie! Nie, bo on tam zmienił. Nie, bo on tam zmienił.
Nie, nie.
Dobra, widzimy się za chwilę, bo musimy kolejną rundę. Dobra, tak żeby Fabian teraz nie będzie podgląda, więc przybliżę blisko. No i dobra. <laughs> Tak, mamy tutaj kartkę. Mam tutaj właśnie z Brawl Stars. Piórnik albo zwykła biała kartka. I co wybieram? W sumie nie muszę wam pokazywać, bo już wiem, bo to jest w mojej główce. I nie będę tego wyciągać, bo na pewno Fabian patrzy, więc wiem, co wybieram. To jest...
Ja nie patrzę.
To będzie to. Albo nie. Nie wiem, no zobaczymy zaraz, bo ja już wiem, co wybieram. Jeszcze się chwilę zastanowię. Wiem, co wybrać, więc oddaję Fabianowi telefon. Nie mogę patrzeć, co ty tam
Nie patrz, na bank wzięła to. Albo to.
No więc dalej.
Dobra. Myślę, że to.
Tak? Jesteś tego pewny?
Tak.
Dobra, to 3, 4.
Na pewno oszukała.
No nie, ja naprawdę wybrałam Brawl Stars.
Ale czekajcie, no bo ja tak zrobiłem. Ja słyszałem taki bardziej głośniejszy jakby głos, taki jakby wiecie.
Bo chwyciłam kartkę.
Jakby zimny głos.
Nie, bo ja im pokazywałam, że tu jest kartka, piórnik i to. No i ja tak podniosłam kartkę i tak pokazałam lekko, że wybieram tą. Ale powiedziałam, że nie wiem, czy to, ale no nic innego pomysłu nie miałam, więc wybrałam to. Teraz Fabian zaczyna, więc 1-1 Fabianowski.
No, tak przerwałem. XD. XD ludziska. Dobra. Myślę, że Klaudia nie będzie podglądała.
Nie.
Tu mamy pilota, o. Tu mamy klej i tu mamy autko. Ale ja myślę, że wybiorę to. No i teraz przechodzimy.
Ja wiem, co Fabian wybrał. Boże, Fabian! Jesteśmy kuzynostwem i nawet kuzynostwo wie, co coś wybieram. Tak, ja mam inne auto, mam inny pilot i mam inne to, ale coś usłyszałam, takie coś, wiecie, co usłyszałam? Jak podnosi, to wsłuchajcie się w takie coś.
Jak podnosi? Było trzeba takie coś jak ruszył, tak jakby kredki. No dobra, Fabian. 3, 2, 1.
Are you kidding me? Huh?
No, zobaczymy później na filmiku. Na razie 2 do 1.
Ale to było śmieszne, zawsze chciałem to powiedzieć. Are you kidding me? Huh?
Dobra, ostatnia runda.